Cześć, witajcie, asasyn08 z tej strony i witam was z powrotem w Fahrenheicie. Fahrenheita dawno nie było. I zmierzamy teraz do domu. Z tego co widziałem po napisach jest to dom Agaty. Czy to jest ten dom?
Here it is.
Tak, to jest ten dom. Kim jest Agata? Agata jest chyba tą osobą, którą polecał nam Marcus. Wtedy, pamiętacie, na cmentarzu. No jeszcze raz. Coś chyba nie chce otworzyć. No to wbijamy się tutaj. Marcus dał nam taką karteczkę z takim powiedzeniem, że ta osoba nam może pomóc. W takim razie to jest chyba tutaj.
Is there anyone here?
Co za creepy miejsce. Dobra, wchodzimy. Co my tutaj mamy? Mamy bonusa. Oj, coś tu jest.
Old plates on the shelf.
Stare naczynia. Stare dokładnie chyba talerze. Tutaj coś jeszcze było.
An old sink.
Stara umywalka. No i nic poza tym. Dlaczego mam wrażenie, że coś tutaj się stanie? Co to za miejsce? Są wszędzie ptaki.
Are those crows in the cages?
Ej, tu są te kruki. No nie wierzę, o co chodzi?
Are those crows in the cages? Eesh, pretty gloomy pets.
Nie, dobra, wychodzę stąd, bo to jest strasznie dziwne miejsce.
An old wickerwork chest of drawers.
Idziemy stąd. Nie, to jest strasznie psycho. No i zostały nam ostatnie drzwi.
Is anyone at home?
Wow, co to jest? Tutaj coś mamy.
Candlesticks, an old grimoire. Weird atmosphere.
Dokładnie, jest to strasznie dziwna atmosfera. Ktoś tu w ogóle jest? Wow, coś tutaj było, okej.
Sheets on all the furniture, as if the house hasn't been lived in for a long time.
Ma rację. Jakby tutaj od dawna nikt nie mieszkał. No ale chyba Marcus nie zrobiłby nas w konia. Własny brat. O, ktoś tu jest.
Are you Agatha?
Why do you want to talk to Agatha?
Marcus, tak, Marcus.
Father Marcus Kane sent me here. I have a problem. I need to talk to her about it.
Aha, ona jest na wózku.
A problem? <laughs> And who on earth doesn't have problems?
Pomożesz nam czy nie?
One need not have eyes to see. Be kind, young man. Push me over to my birds. It'll be more comfortable for us to talk over there.
Okej, czyli mamy ją teraz, że tak powiem, zawieść do tego pomieszczenia z ptakami. I na dodatek jest niewidząca. To nie tutaj. Zobaczcie. <laughs> Hehehe. Dobra, bez żartów, jedziemy. Te pomieszczenie z ptakami było... Gdzie to było? Momencik. I to było chyba po tej stronie. Dokładnie tak.
The bird is such a unique animal. It can spend its entire life locked up in a cage and yet still keep on singing away. What brings you here, young man? Tell me, what is your cage like?
Morderstwo.
I killed a man. It was like I was possessed. I watched it all happen, but I had no control over my actions.
Sounds like a rather commonplace story to me. Don't you think that it might simply be because you've gone mad?
Powiedz, że jesteś zagubiony.
Ever since it happened, I felt so lost. I thought that you could give me some answers, but that was stupid. How could I possibly believe you would know what's happening to me?
In the cupboard you will find a little bag of seeds. Be a good boy. Feed some to my little darlings, will you?
Kurczę, ja tu jej mówię o morderstwie, a ta każe mi karmić ptaki. No o co chodzi? No dobra, sprawdzamy. Czy to tutaj? Chyba nie. To jest to? No niby tak. Czy jednak nie? Tak, to jest to. No to karmimy. Ale te kruczyska. Ogniste, siarczyste. Nie mam z nimi dobrych wspomnień. No kurczę, dlaczego nie mogę go nakarmić? Jeszcze jeden. Czemu to się tak przycina?
Dobra, powiedz, że to wszystko. Chyba wszystko. W takim razie kontynuujmy rozmowę.
Have you experienced any other strange manifestations since then? Have you had any odd dreams or visions?
O, czy mieliśmy jakieś wizje i tak dalej.
Yes, I see things as if the reality in front of me was deforming, becoming horrible.
Are you able to attach anything concrete to your visions, such as a symbol or sign, maybe a word?
Dokładnie, symbole.
When I regained control of myself after the murder, this symbol had been cut into my wrist with a knife.
Coś mieliśmy tutaj właśnie na tych rękach. Teraz może się dowiemy, co to jest.
A snake.
Węże?
Two open jaws. Oh, dear God.
Dwa węże z otwartymi szczękami.
What does it mean?
There's only one way for me to be sure. Please, push me into the sitting room.
Okej, mamy ją teraz przewieźć do jeszcze innego pomieszczenia. Jestem ciekaw, jak ona sprawdziła te symbole, skoro mieliśmy bandaże na rękach. To szamanka jakaś, czy co? Nie mam pojęcia. Ale teraz lecimy do kolejnego pomieszczenia. Okej, to chyba tutaj. Czyżby teraz odprawiała jakieś modły, czy coś? Pojęcia nie mam.
You'll find some candles in one of the cupboards. Take them and place them in the candle holders. There should be some matches in the kitchen. Go find them and light the candles.
Okej, czyli teraz musimy po prostu znaleźć świeczki i postawić je w tych świecznikach. Wow, to chyba nie tutaj. Gdzie ja jestem? Ale może tutaj coś znajdziemy. Tutaj coś mamy, mamy krzyżyk. O, jedno życie więcej. Bardzo fajnie. Coś oprócz tego, tutaj coś jest. Łazienka. Czy coś w łazience? Sprawdźmy. O, wow. Mamy bonus. Oprócz tego coś jeszcze? No dlaczego tutaj tak się przycina, no? Dobra, chyba tutaj nic więcej nie mam. W takim razie idziemy teraz szukać tych świeczek, które są chyba w kuchni. To kruczysko.
A stuffed crow.
Wypchane kruczysko. Dobra, to było tam.
No i teraz lecimy do kuchni. I gdzie są te świeczki? Czyżby tu... O, tutaj mamy... Aha, zapałki, okej. A gdzie są świeczki? To może zapałki były z kuchni, a świeczki z pokoju? Pojęcia nie mam. Okej, tutaj nic nie ma, także świeczki muszą być tam, w tamtym pokoju, gdzie jest właśnie ta Agata. To teraz tylko musimy je znaleźć. Wow. Okej, może tutaj? No sprawdzamy po kolei. Pusto. Jest świeczka. Nawet więcej chyba tych świeczek. No i wstawaj. Mamy już chyba wszystko. Bynajmniej mam taką nadzieję. Aha, moment, okej. Jest jedna. Podpalamy. No i jeszcze kolejne. I ostatnia. Okej. Zadanie wykonane.
Perfect. We're almost ready to begin. Turn off the light, close the curtains, and sit down next to me.
Wyłączyć światło, zasłonić rolety czy tam żaluzje i usiąść naprzeciwko niej. Powiedzcie mi tylko jeszcze, gdzie się wyłącza światło i będzie ok. Ok, jeszcze chyba jakieś coś. Dobra, powiedzcie mi, gdzie jest wyłącznik. Czy to jest wyłącznik światła? Chyba tak. Okej. Czy to wszystko? Chyba tak. W takim razie zaczynajmy.
The only way to understand what has happened to you is to try to go deep into your unconscious memory. Whoever it was that forced you to commit this murder has erased himself from your memory. But there still must be a trace in your unconscious. I can help you to locate it. It's an exhausting ceremony, and there's always a risk involved. Do you or do you not wish to try it?
Yes, I do.
Give me your hands.
Ona nam powróci w umyśle gdzieś do tych wydarzeń, które były wtedy w restauracji.
Now, close your eyes. I want you to empty your mind and open wide the doors to your unconscious. And let me enter there.
Okej, mamy teraz quick time eventy.
We're still together. Lucas, are you there?
Na szczęście spokojne.
Yes.
I want you to return to the restaurant, just before the events began. Evacuate all extraneous thoughts and wander freely through your memory. Where are you, Lucas?
Mamy restaurację.
I'm standing outside the restaurant.
I want you to enter the restaurant now.
Kamera zbliża się właśnie do restauracji. I to będzie chyba retrospekcja, że tak powiem, tego całego zajścia, co się tam stało. I może dowiemy się jakichś szczegółów.
I've gone into the restaurant.
What do you see?
I see some customers, and I see the waitress.
Can you see the table where you were sitting?
I'm looking. There's a police officer. He's sitting at the counter.
Concentrate, Lucas. Now, walk to your table.
Dobra, lecimy teraz do naszego stolika.
I'm standing next to my table, but it's empty.
No i jest.
You haven't arrived and sat down there yet?
Yes, I have. My meal is already on the table. I think this is when I murdered him.
Stay calm, Lucas. I want you to tell me exactly where you are.
I'm in the restroom, and so is the other man.
No i jest scena w łazience, gdzie to doszło do tego zabójstwa.
What's he doing?
He's urinating. He doesn't suspect anything.
And you, Lucas, where are you?
I don't know. I can't see myself. There I am. I was in a toilet stall. Oh my God, I'm holding a knife. He doesn't see me.
Calm yourself, Lucas. Keep your concentration.
I can't control my steps. I'm walking up behind the man. He doesn't see me. I don't want to. I don't want to, but I can't stop myself.
I want you to re-enter the restaurant.
Tak to, moi drodzy, wyglądało.
But now, it is prior to going into the toilet stall.
Ewidentnie coś Lucasem sterowało, ale co to jest?
Do you understand, Lucas? Before.
Where are you now?
Okej, czyli tutaj mamy już teraz wydarzenia sprzed morderstwa.
I'm in the restaurant dining room again.
Are you sitting at your table?
Lucas siedzi przy swoim stoliku. No i je.
Yes, I am. I can see myself.
What are you doing, Lucas?
I'm eating. I'm eating and reading a book.
A book.
Yes. Shakespeare. The Tempest.
What else do you see?
As I told thee before, I am subject to a tyrant, a sorcerer, that by his cunning hath cheated me of the island.
Co to za głos?
What did you say?
It's a passage from Shakespeare's Tempest. That's what you're reading, is it not?
Yes.
Someone's coming toward me. A man.
Who is it? A customer?
I don't know. I think so. I can't see his face.
Co on z duchem rozmawia?
And what does he say to you?
O co chodzi?
I don't know. I can't remember.
You must concentrate, Lucas. You need to remember.
It's one of my favorite books. A shame so few people read Shakespeare these days.
Jeszcze więcej quick time eventów.
Would you mind if I sat down for a moment?
Ah, <laughs> it's just that...
Okej, mamy tego gościa. Kto to jest?
The man sat down at my table and now the waitress is coming.
Czy to on sterował Lucasem podczas tego zabójstwa?
Sir?
A coffee, please.
The waitress. It's as if she didn't see the man, like he was invisible.
So much has been written about the Tempest, especially concerning the theme of magic.
Ona go nie widzi. Jest jakby niewidzialny. To duch, czy co?
And now, what's happening, Lucas?
I don't know. The man gives off a very strange energy. It's hard to describe.
Go on, Lucas. What happens after that?
Do you believe in the power of magic?
No, I don't. Listen,
You're wrong. You know there's much more to our universe than can be perceived by the naked eye.
Your coffee, sir.
Thanks, Kate.
On ją zna?
The waitress has brought him his coffee, but she's talking to me as if I was the one who ordered it. She doesn't know that he's there. She can't see him.
And now what's happening?
Wow, jeszcze więcej quick time eventów.
Listen, I don't want to be rude, but I'd rather eat alone.
Ten gość normalnie pije kawę. Kim on jest?
On mi przekazał jakąś energię. Jakąś złą energię. Zobaczcie na jego oczy. Są dokładnie takie, jak podczas tego morderstwa.
I'm paralyzed. I can't feel my body. I can't move.
The man, Lucas. Where is the man?
He stood up. He's gone out. He's in my head now. He controls me.
Czyli to on kontrolował Lucasa wtedy, podczas zabójstwa.
Follow the man, Lucas. Hurry. I command you to follow that man closely.
On idzie do łazienki. Czy wychodzi?
He's going out the rear door.
Tak, wychodzi.
Follow him. Your mind and his are now linked. You can see what he sees.
Co chwila, moment. O co chodzi? Co za schiza? What the fuck?
You know who that man was, don't you, Agatha?
No, I don't know. I'm not sure who he is.
Yes, you do know who he is. You understood it all as soon as you felt the scars on my arms. What do these symbols mean, Agatha? Tell me what that man's done to me.
You should go now, Lucas. There's nothing more that I can do for you.
You could at least explain what the hell's happening to me. He made me kill a man. I want to know. I need to know.
Lucas mówi, że ona na pewno wie, kim on jest, co się stało i tak dalej, ale ona nie chce mu powiedzieć.
I have to verify certain things. There's nothing more I can tell you today. Come back tomorrow night at the same time.
Mamy wrócić do niej jutro.
I'll explain more then.
O tej samej porze. Jesteśmy teraz w apartamencie Lucasa. Dzwoni telefon. A on dopiero wraca. Czyżby to był ten sam wieczór, kiedy był u Agaty? Odbierzmy ten telefon.
Lucas Kane.
Co? No znowu ten gość? Normalnie cholera jasna Paranormal Activity. Co się teraz dzieje? Quick time eventy znowu. Co? Butelki nas atakują, wszystko nas atakuje? Co się dzieje? O co tutaj chodzi?
Krzesła nas atakują. Pudełka, butelki. Nie wiem, o co chodzi, co to jest za schiza, ale jest konkret. Szybko, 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 szybko. Rozumiem, że Lucas chce wyjść. Uciec stąd. Co, jakim cudem tutaj jest? Co za chore jazdy.
Całe mieszkanie zdemolowane. Teraz jeszcze podłoga. I to przerażenie w oczach Lucasa. Szybko, musimy uciec na balkon. W ostatniej chwili. Co nie? I znowu ten typ. O co chodziło?
Lucas's terrifying story haunted me all night long. I had to see him, to talk to him. I had to find out what Agatha had told him.
Na szczęście idzie do nas Marcus.
I wanted to look my brother in the eye and hear the truth.
Może za chwilę wyjaśni się, o co tutaj chodzi.
Never been to his apartment before, and it took me some time to find it.
Marcus idzie porozmawiać z Lucasem, bo jest ciekaw, jak udała się rozmowa z Agatą. Okej, szybko, musimy uratować Lucasa.
The tenants' names are on the bells.
Nie, to nie tutaj.
No, Lucas doesn't live here.
Tutaj?
Lucas Kane. That's it.
Tutaj, okej. Szybko, musisz go uratować. Przecież on ci nie otworzy, szybko.
Lucas? Lucas, open the door! Lucas!
No jak mam ci otworzyć? Wbijaj się tam.
I could swear that I heard a scream coming from inside. The doorman said Lucas was at home, but he isn't opening. Lucas is in danger.
No i patrzcie teraz, jak wbije się tutaj.
I've got no other choice.
Pięknie. Szybko biegnij po niego.
Lucas! Oh my God!
Wciągaj go. Okej. Na szczęście się udało.
Lucas, for God's sake! Have you lost your mind? What's come over you?
The walls were blown away, and the wind, the tempest,
Why did you do this, Lucas? Why?
Somebody tried to kill me.
For heaven's sake, Lucas! There's no one else here but you and I. You were all alone when I arrived. All alone, Lucas.
What's happening to me, Marcus? I don't know what's happening!
It'll be all right, Lucas. Everything will be fine. I'm gonna help you. You'll see.
To jest straszne, naprawdę. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zapraszam na kolejny, który pojawi się jeszcze dziś wieczorem. Do zobaczenia.